Świetnie się słucha. W ramach sytuacji, która tworzy cień, postanawiam odpowiedzieć pozytywnym zestawem. Zestawiam grzecznie do wszystkich do kupy papier, kamień, nożyce, taka orgia przewidzeń. Patrząc nie widać, co tak naprawdę na nas idzie. No widzisz, jak potrzeba, to cię nie widzę. Potwierdza to wszystko, co w pobliżu, to co chyba najbliżej. Najlepiej będzie, jak spotkamy się parę wersów poniżej. Wtedy będziesz wiedział, o co chodziło, kiedy przestaniesz słuchać tego, co mówią. Ty byś nie wymyślił, kurwa, przecież czegoś takiego posłuchaj. A gdyby tak mieć uśmiech od ucha do ucha, obudź się proszę, postaraj, spokojnie posłuchaj. Widzę, że wyobrażasz to sobie, bo szanse są większe, jak dasz szansę tej wizji. Co to jest przy tej kosmicznej emisji arcymistrzowskiej przy tym precyzji? Metafora z filmu tutaj powinna być. Nie podjąłem tej decyzji. Propaganda jest jak ta kurwa, kurwić ma się z wszystkimi, kto ją zna. Nie wie na co kto jaki wpływ ma. Czy można zaufać i wierzyć w paranoję? Często stoi przy jednej latarnie. Kurwiszony zjebali mi koniec. Taki wszyscy mają związek człowieka i polityki. Wobec nas mają plany dopiero. Wyszło to świetnie. Kiedy światło zgasło, zwątpiłem, a ono rozbłysło. Jak przeplatam słowem, przedostaję się na tereny nowe. Traktuję to poważnie, powtórzę, wyobrażam i wierzę. Pomyślałem, nie muszę, ależ się skuszę. Jest świetnie, światem rządzi przemoc. Ja widzę, że jeszcze kocham życie i tego tobie życzę. A ty musisz się starać, żeby nie pominąć, wszystko przygotować. Trzeba na szczęśliwa, że życie patrz, widzę, choć świetnie cię widzieć. Masz szczęście, słyszysz, więc występujesz w tej piosence. Nie mogę obiecać, że umieszczę tego w tym roku. Piszę raz, nie wciąga czas, czy i gdzie, jak mi się chce, to oprowadzam po gościńcu gości. Jak nie, to chyba wiadomo, no nie. A może refren w grę wchodzi tylko co chce, bo bawię się, to nie takie złe. W grę i tak wchodzi, a sam wiesz, taki refren, takiego jeszcze nie słyszałem, więc śpiewaj tylko co wchodzi w grę.
Więc śpiewaj tylko, co wchodzi w grę.
Wyszło to świetnie. Yo. O, yo. Wyszło to świetnie, kiedy światło zgasło, zwątpiłem, a ono rozbłysło. Jak przeplatam słowem, przedostaję się na tereny nowe, traktuję to poważnie, powtórzę, wyobrażam i wierzę. Pomyślałem, nie muszę. Kumiszony zjebali mi koniec. Taki wszyscy mają związek człowieka i polityki. Wobec nas mają plany dopiero. Wyszło to świetnie, kiedy światło zgasło, zwątpiłem, a ono rozbłysło. Jak przeplatam słowem, przedostaję się na teren tej teren powtórzę poważnie.
Śmiesznie, światem rządzi przemoc. Ja widzę, że jesteś drogę, że jeszcze kocham życie i tego tobie życzę, a ty musisz się starać, żeby nie pominąć.
Świetnie się słuchasz. W ramach sytuacji, która tworzy cień, postanawiam odpowiedzieć pozytywnym zestawem. Zestawiam grzecznie.